No.
A, no dobra.
Cześć, fajnie was widzieć w końcu razem uśmiech, może jakieś kiss or slap na początek z jednej i z drugiej strony, de trzeba coś poddymić. Pozdrawiam serdecznie.
To ty odpowiadasz, czy...
Ja, ja odpowiem.
Dobrze.
Nie, czekaj.
<laughs> No. No bo...
Kiss or slap.
Czy ja mam zdecydować?
Tak, tylko dobrze decyduj, pamiętaj.
Tobie, co ja mam teraz zrobić?
Proszę, no ale ty nie masz dwóch różnych wyborów.
<laughs> No jak, no mam właśnie dwa różne.
No masz dwa, ale powinnaś z bomby wybrać.
Czekaj, jest więcej. No nie mogę, no. Co odliczasz? A.
Witam Drakulkę i Śliczna damę, zagracie dzisiaj w fasolę?
Mamy to. Nie.